No, witam wszystkich widzów. Witajcie tym razem na moim łóżku. I będziemy rozwiązywać zagadkę, którą zadałem w poprzednim filmiku. Dobra, mojej twarzy to tu nie musicie widzieć. Najważniejsza jest scena, w której będzie się rozgrywać, czyli szachownica. Czyli szachownica. A tutaj muszę ściszyć, bo oglądam to na telefonie. No wiecie, pierwsze razy mają to do siebie, że są takie próbne właśnie, że różne rzeczy się dzieją, niespodziewane czasami. Żebyście widzieli tą szachownicę, to ją tak tutaj jeszcze troszkę przesunę. Przypomnę, zagadka dotyczyła tego, że z szachownicy usuwamy dwa pola i chcemy pokryć pozostałe 62 pola w użyciu 31 kostek domina. To tu mam takie domino dla małych dzieciusiów. Pozdrowienia dla Melanii. Tu są takie obrazki, można je dopasowywać, o jakaś kaczka, prawda? Na odwrocie są liczby. I no, o trochę za duże jest w stosunku do tej szachownicy, mimo że szachownica taka pełnowymiarowa, ale umówmy się, że wyobraźnią nadrobimy to, co fizyczna postać nie oddaje tak w pełni. Tak więc, gdybyśmy jakoś pokryli naszą szachownicę, tak, jakoś tymi kostkami poziomo i pionowo układanymi, tak że każda zajmuje dokładnie dwa pola. No, powiedzmy tak, zakryjemy jedną kostką jakieś dwa pola, to możemy równolegle do niej włożyć 7. Pozostałe 6 rzędów, czy też kolumn, jeżeli ta pierwsza by była poziomo ułożona, moglibyśmy ułożyć w ten sposób każdy. Tak więc jeżeli dwa pola, które zabraliśmy, da się pokryć jedną kostką, czyli są to pola sąsiednie, no to resztę też się da. A co jeżeli są niesąsiednie? Czyli na przykład przeciwne narożniki. No, usuńmy je przy użyciu takich czerwonych żetonów. Tych pól nie ma. Pozostałe 62 są. No, jakby się za to zadanie zabrać? Można by zacząć od rozważania jakichś mniejszych przypadków. Co jeżeli szachownica by była mniejsza, na przykład 2 na 2. Narysujmy sobie taką.
Teraz usuwamy na czerwono, niech będzie to i to. No i to, co nam zostało, to są dwa pola, ale po jednym polu niepołączone. Nie da się tak nakryć żadnego z tych pól, żeby nie wyjść poza szachownicę lub nie nakryć któregoś z pól, które też są poza tą zepsutą szachownicą z wyłamanymi dwoma polami. No to to się nie da. No to weźmy przypadek troszkę większy. W ogóle nie ma sensu brać przypadków, gdzie bok jest nieparzystej, bo liczba nieparzysta do kwadratu, na przykład 1 do kwadratu to jest 1, 3 do kwadratu to jest 9, więc tyle pól by miała. No a jak kostka domina ma dwa pola, to może pokrywać tylko takie kształty, które się składają z parzystej liczby pól. Więc bok musi być parzysty. No to następny po 2 jest 4. A narysujmy sobie. No, improwizacja na żywo, bo takiego to nie rozważałem. Rozważałem 3 na 3. Wtedy środkowe pole jakby chcieć pokryć, to już zostanie taki narożnik. Tak, to jest tak, tak i tak. Jest 4 na 4, jest, zgadza się. No to jakby to można było pokrywać? No można by na przykład, weźmy na zielono, to pole trzeba pokryć i razem z nim trzeba to pole albo to pole, no obojętne, które wybierzemy, bo jak się to najwyżej obróci, wyjdzie na to samo. No i teraz co tu dalej? To pole trzeba jakoś pokryć. Aha, dwóch ma nie być. Dobra. <laughs> To tego nie ma, tego nie ma. I teraz już nieobojętne, bo czy damy tak, czy damy tak. Dobra, ten przypadek sobie możecie rozważyć we własnym zakresie. W każdym razie widać, że to się robi już skomplikowane. A gdyby całą szachownicę chcieć wziąć, no to co? No tu możemy układać tak, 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 no i potem musimy w górę, potem możemy znowu wężykiem, tak, wężykiem, tak, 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 tak. No i skończymy tu. I wtedy mamy problem, bo to pole nam zostaje. To jest zajęte, to jest zajęte, tego nie ma, nie ma jak tego pola pokryć kostką domina. No możemy jakoś wcześniej tutaj dać do góry na przykład jechać tak, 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 tak. No i właściwie kończymy na tym i zostają nam takie trzy. No nie Inaczej, zostają nam takie cztery. O, nie ma jak tego pokryć, bo to pole razem z tym, razem z tym, razem z tym musi pójść razem z którymś z nich i zostaną takie dwa na ukos. Więc może się po prostu źle za to zabieramy, może trzeba zwrócić uwagę na coś, na co wcześniej nie zwracaliśmy. Obrazki, które Wam pokazałem na poprzednim filmiku, były zmylne, to znaczy miały za zadanie Was zmylić, to były tylko takie dziury geometryczne, co prawda tam linie siatki były, była kratka, że tam są pola, ale nie było czegoś, co na prawdziwej szachownicy jest, a mianowicie kolorów. Szachownica ma pola czarne i białe. Myśmy tutaj akurat nie ma kolumn ponumerowanych od A do H, ani rzędów od 1 do 8, no ale pola A1 i H8 żeśmy usunęli. I oba te pola są czarne. No, gdybyśmy wzięli te narożniki, to były oba białe. W związku z tym zostało 32 pola białe i 30 pól czarnych, a jedna kostka zajmuje jedno pole białe, jedno czarne, czy to w pionie, czy w poziomie położona. Więc każda figura, którą da się pokryć kostkami domina, musi mieć tyle samo pól białych i czarnych. Ta figura tak nie ma, więc się jej pokryć nie da. No i dla innych rozmiarów szachownicy też się nie da. No i to jest koniec rozwiązania. Myślę, że podobnych zagadek jeszcze sobie trochę rozważymy, ale nie w następnym odcinku. Dla odmiany zrobimy coś innego. Przypominam, w czerwcu, we wtorki o 19 i we czwartki o 19, czyli już pojutrze na live'ie kolejnym się widzimy. A tymczasem dobrej nocy, udanego tygodnia i wykorzystywania wielu okazji, które się na co dzień nadarzają, żeby się czegoś nowego, fajnego nauczyć i to wykorzystywać. Cześć, wszystkiego dobrego. Zakończ, gdzie to się klika? Zakończ transmisję.